Bawimy się super. Dzieciaki zadowolone, to jest najważniejsze.
Po co tu dzisiaj przyszliście?
Żeby pograć w piłkę. Żeby się pobawić.
Klub najważniejszy, na pewno zwiedzenie tego stadionu, zobaczenie, być na tym murawie, słynny Cichej sześć. No i oczywiście zabawa do dziecka, nie? Najważniejsze chyba.
Sport to jest bardzo ważna rzecz dla, dla, i dla nas, i dla dzieciaków, i po, pozwala im energię trochę <laughs> wyładować, także super, z przyjemnością przyszliśmy.
Świetna inicjatywa dla, dla tych, którzy spędzają czas wolny w mieście. Gry i zabawy dla dzieci ruchowe, e, świetna atmosfera, dobry prowadzący i fajny odpoczynek.
Kwestia dobrego poranka z całą rodziną, bo tutaj jest tyle atrakcji różnych sportowo-rekreacyjno-wodnych dla całych rodzin. Tata może pograć z synem w piłkę, mama może z córką porobić akrobację, można pograć w siatkówkę, można się trochę wykąpać, można wziąć udział w zawodach. Więc ja myślę, że po prostu chęć dobrego spędzenia do południa w sobotę.